A my obiecujemy, że ci damy nową spódnicę. <laughs> Sznurek od spódnicy. Sznurek od spódnicy.
Ja przyjechałem na wieczór, wiesz, co się będzie działo, nie?
Były konkursy dzisiaj.
Wiem, no co zrobi, nie mogę wszędzie.
Dała chłopcom, dała chłopcom, dała wycisk gibki. Ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja. Ciupasecko moja, ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja.
Dzień dobry Państwu, witała Was kapela Błankowiany, to jest kapela rodzinno Stawiarskich z Błankowej, dlatego nazywamy się Błankowiany. Jest to taki przysiłecek malutki tam w Piwnicznej, wiecie, ale to daleko w górach, trzeba iść tam od autobusu i tam pół godziny jeszcze do góry się tam 8 chałup jest tam, ale wszyscy muzykanci, ale wszyscy grają. No.
Brawo!
Wyobraźcie sobie Państwo, że tak, z tych 8 chałup, bo tam jest no 8 chałup, z 8 chałup, tak, 10 należało do zespołu regionalnego Dolina Popradu. 4 grona heligonce. No wiecie, tak się stało, że tutaj też powinien być heligonista mój wnuk, no ale tak się nogę sobie biedak złamał i nie może przyjechać teraz. Ale kiedy jest w szpitalu, no to jest tak, to jest mój zięć, to jestem ja, tata, dziadek, to jest moja wnuczka, tu brakuje wnuka, to jest moja córka, a to jest przybytek z sąsiedniego przysiłka.
Maryna Janosikowa!
Marysia Kulizonka.
Ciotka Stewka.
Ciotki robią, ciotki, robią na
Ciotka Stewka z Łomnicy, co to przędła, to cały czas robi na drutach, robiła chodniki. I jedna z ostatnich, co została na Łomnicy, to jeszcze umie przyjść wełnę.
A, to ciotka chyba przekła wtedy w ten w Wiechomli? Nie, to inna ciotka.
Ci zrobię skarpetki.
Mi nie, jemu zróbcie, bo nie ma, patrzcie jakie
To mu zrobię, żeby mu było ciepło w nogi.
No to ciotko zdrowia jeszcze raz, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Ja też tego
troszkę.
Ja się ożenił, wszystko się zmieniło, jałowe ziemioki, śmietanki nie było. Ojra, ojra, ojra.
Trzymaj, Marysia, zaraz tu nalejemy bzinki.
Właśnie, Marysia, pokaż, co tam jest napisane. Z drugiej strony bardzo prosimy.
Nie, bo to takie głupoty.
A myśmy to już kręcili, wiemy, o co chodzi. Jakie głupoty, co ty mówisz?
No, o, proszę bardzo.
O, i ta bzinka, tak?
I bzinka.
Ta z tego pamiętam.
Najpierw bzinka, potem dziewczynka. <laughs> Proszę.
Lej!
Lej, tak, kochany, lej.
Ale że co, że Marysia będzie piła?
A jak? A co to Marysia?
O, szok.
Przecież Marysia skończyła już 18 lat.
Nie, to.
Ja słyszałem, że już taka Że stara już.
Taka stara, nie? Do mojej drugiej mamy.
Tak, do drugiej twojej mamy, tak, do drugiej mamy. No.
Jak z tego się napić?
Normalnie, no tak, na wprost, o tak. O, za oba uszy.
To są ręce. Co to było?
No było, proszę.
Czego tak mało?
No to przecież sama krzyczałaś, proszę. O.
Nie wiedziałam, że to takie dobre.
No to zaś jeszcze doleję, nie ma sprawy.
Czyli z czego to jest?
Z czarnego bzu.
A, czarny, dlatego taki ładny zapach. Zdrowie.
Dziękujemy Staskowi Źrołce, bo już idzie z Redykiem.
Piotrek Kohut, będzie w przyszłym roku Redyk? Będzie, może będzie. Rumunów żegnamy, Romania. I Ukraina. Wasyl, Ukraina.
Grajte!
Hej, do białego dwora. Hej, pomóż mi to.
Ja.
Co to jest kosor?
Kosar to jest na ôwce, co sie zagrodzi.
Zagroda, po góralsku. O. Tako, co sie w nocy i w dziyń pilnuje.
A co to znaczy, żeby mogła doczekać przyszłego kosora?
Byrcia staro, żeby mogła doczekać drugiego roku, żeby mogła iść na bacówka.
O, Brawo!
co to jest ta byrcia? Co to jest byrcia?
Byrcia to jest staro ôwca.
Na polanie była, serak nie uzyła, poskoj se, bacosku, będę cię bocyła. Hej, bez zywieckie pola leci sarna, hej, nóżkami przebiera, bo by zarła. Jo bydę tak przebierała, kieby takie nóżki miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna. Jo bydę tak przebierała, kieby takie nóżki miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna.
Hej, budze, budze na gala. Hej, budze, budze na gala, jak pōjdu ôweczki z koszara, jak pōjdu ôweczki z koszara. Hej, budze, budze na gala, jak pōjdu ôweczki z koszara, jak pōjdu ôweczki z koszara. Ďakujem pekne za pomoc.
Akurat tyle znał.
<laughs> No, a skade vieš? A ďalšiu ešte jednu starú, to je taká moja stará nová. Hej, pasol by ja ovce, ale się mi nie chce.
Hej! Na holi, na holi, na holi zielonej pasą się łowiecki jeszcze niedojone. Za górami, za lasami, za dolinami żyli byli trzej krasnale, nie górale. Trzech ich było, trzech z fasonem, dwóch wesołych, jeden smutny, bo miał żonę. Wszyscy, o, bo miał żonę, o, bo miał żonę, o, bo miał żonę. A ta żona jędza była, no i basta, miała wałek taki wielki jak do ciasta. I tym wałkiem, kiedy chciała, swego męża krasnoludka wałkowała. O, wałkowała, o, wałkowała, o, wałkowała. Już krasnelek taki cienki jak karteczka, taki chudy, taki płaski jak niteczka na odwrót. Ale żona uważała, że jest gruby, więc go jeszcze wałkowała. I wszyscy, o, wałkowała, o, wałkowała, o, wałkowała. Już krasnelek zwałkowany w trumnie leży, że od wałka żony zginął, nikt nie wierzy. Gdy rodzina w głos płakała, żona jędza jeszcze trumnę wałkowała.
Jak któryś chłop dzisiaj przyjdzie za bardzo pijany, no to może się z tym liczyć, że żona go tam wałkiem trochę przewałkuje, wybije mu z głowy to pijaństwo, bo to wiecie, sierpień jest, no to nie wypada.
Dobra.
Można się napić, ale nie wypada się opić, nie?
Dobra, no. Ja nie, ponoć mam wpływ na księdza proboszcza. Ale nie, ja już go namówiłam do noszenia owiec. Nie będę za dużo od chłopa wymagać, bo... Tak, dokładnie, że... Dokładnie. Dobra. Ja nie wiem, jak to będziemy oceniać. Kto to będzie oceniał?
Ja tak myślę, że brat naszego księdza ma przerypane w chałupie. <laughs> Dobra, teraz jaki chłop, jaki chłop, poczekaj.
Jedni mówią, że umiem komuś gwizdnąć. No to ja nie umiem, ale zagwizdać coś tam umiem. Mamy gwizdnąć, tak? Dobrze, zagwizdamy, nie? Czemu nie? No powiedzieliby tak, że co to za baca w Łomnicy, co gwizdać nie umie, nie? Nie wiem, czy jest możliwość te próby zrobić?
Nie,
nie? Dobra, nie było próby. Dobra, jedziemy! Udało się!
Pięknie, pięknie naszemu księdzu proboszczowi. Przyznacie, że takiego księdza proboszcza to nie ma nigdzie. Nie ma? Nie ma. Jest teraz. Najlepszy, najlepszy w Łomnicy ksiądz proboszcz. No, brawo dla księdza. Dobra, następny chłop, następny chłop. Czy nie, teraz baba, kobita. Nasza pani listonosz.
No, ale jak mi nie wyjdzie.
Brawo! Brawo!
Jasiu się chciał wybrać do dziadków tam na wieś z miasta, nie? Ale Jasiu też tak dawniej się nauczył gdzieś tam od kolegów, że jak chciało mu się sikać, to mówi: „Ale mi się chce scać”, nie? Znacie to, czy nie? No. A mama mówi do niego: „Jasiu, no jak pojedziesz tam do babci, dziadka, to nie możesz tak mówić. To mów, że ci się chce gwizdać”. „No to dobra, mamusiu, dobra”. No i pojechał tam do dziadka i do babci. No i pierwsza noc, Jasiu śpi z dziadkiem w łóżku i mówi: „Dziadziuś, bo mi się chce tak strasznie gwizdać”. „No to gwizdaj do ucha, ino po cichu”.
Kiełbasy nie ma, no.
Wiesz co? A skąd ma być?
Z Biedronki.
Sprzedali po krowie, a my nie sprzedamy, bo my ich mamy. A my nie sprzedamy, bo my ich mamy.
Tak zaczął, jak zaczął, tak zaczął talarami płacić. Rozsypał talary po zielonym stole. Rozsypał talary po zielonym stole. Pozbieraj, dziewczyno, pozbieraj jedyno, wszystkie będą twoje.
Chciałem powiedzieć, Sztryt 2013 na Łomnicy. Powolutku tutaj wszyscy się bawią, dobiega końca. Bardzo fajna impreza. <laughs> Pohulali my, pośpiewali. Dobrze się bawimy. Piweczko, jak widzicie, też basz smakuje po występie. Każdy uśmiechnięty. Takich imprez jak najwięcej.